Vegas baby! Pokażę wam tak na szybko nasz pokój, gdyż jest to pierwszy raz, kiedy w Las Vegas mieszkam w hotelu. Ja się teraz będę szybko jeszcze ogarniać i wyjeżdżamy z hotelu, jedziemy do Old Las Vegas. Um, Jestem ogólnie mega zmęczona, gdyż miałam wiele, wiele przygód e, ogólnie z lotem i z wejściem na teren Stanów Zjednoczonych. Jeśli obserwujecie mnie na Snapie, to oczywiście o wszystkim wiecie, ale jest to zawsze nowe doświadczenie. Jestem na miejscu, to jest najważniejsze i idziemy zwiedzać Vegas.
My poor dog is kind of bone, and he wants some barbecue. I got an old gray cat sitting on a stone, and he's
Tak jak widzicie, dojechaliśmy już na miejsce i jesteśmy w prawdziwym starym Las Vegas, gdzie właśnie za czasów Elvisa to było centrum. Tutaj działo się wszystko. Teraz jest to bardzo modna dzielnica, nawet wśród mieszkańców, to oni tutaj, w szczególności młodzi, chcą tutaj mieszkać, na imprezy, na weekend przychodzą właśnie tutaj. Także pokazuję wam, jak to tutaj wygląda. Jest to bardzo ciekawe miejsce. Ja jestem tutaj po raz pierwszy i powiem wam szczerze, że bardzo mi się podoba. Coś innego niż to nowe Las Vegas. Także zapraszam.
Oh, listen, everybody, especially you girls. Is it right to be left alone while the one you love is never home? I love too hard. Uh, my friends sometimes say, but I believe, I believe that a woman should be left that way. But it hurts me so inside to see her treat me so unkind.
Somebody, somewhere.
Jesteśmy właśnie w miejscu, które nazywa się Container Park, które jest jednym z nowszych miejsc właśnie na Starym Mieście w Las Vegas. Jest to oczywiście miejsce, jak nazwa wskazuje, zrobione z kontenerów. Macie tu różne małe sklepiki, restauracje, plac zabaw i powiem szczerze, że jest naprawdę klimatycznie i fajnie, także mogę Wam to miejsce polecić. A my będziemy teraz szukać czegoś do jedzenia, także usiądziemy sobie tutaj gdzieś w słoneczku, kupimy sobie coś do jedzenia i do picia i będziemy wracać na ulicę główną w Las Vegas, czyli na The Strip, gdyż tam chciałabym Wam też jeszcze pokazać kilka miejsc.
Can I get a witness? Can I get a witness? Can I get a witness? Somebody. Is it right to be treated so bad when you've given everything?
Usiedliśmy sobie właśnie na krótką przerwę tutaj w Container Park, zamówiliśmy sobie grilled cheese. Grilled cheese to są po prostu tosty, troszeczkę inne niż nasze, ale jednak dalej tosty. Ja je uwielbiam w U S A, także zawsze często <laughs> zamawiam sobie grilled cheese, gdyż wszystko z serem jest dobre. Dostaliśmy właśnie nasze jedzenie, nasze tosty grilled cheese, które są zrobione z sosu z czubków Cheetos. Rozumiecie to? A więc tak to wygląda, także mówiłam wam, są to troszeczkę inne tosty niż nasze i smacznego!
Even tossing in my sleep, 'cause I haven't seen my baby all week. Now you chicks who agree that this ain't the way love's supposed to be. Let me
Ciekawostką jest to, że w Las Vegas jest ponad czterdzieści pięć tysięcy pokojów hotelowych. To jest więcej niż Nowy Jork czy Los Angeles, także ogólnie ulica jest bardzo długa, aż do samego końca, do lotniska, do znaku Welcome to Las Vegas. Właśnie są dalej same hotele i tak dalej, a więc idziemy, pokażę Wam kilka rzeczy, takich jak na przykład fałszywy Nowy Jork czy fałszywy Paryż. Za mną widzicie Bellagio, czyli słynne fontanny, może Wam je pokażę dzisiaj wieczorem. Teraz idziemy dalej.
You're wondering how I knew. Baby, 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 about your plans to make me blue. But some other girl you knew before. Between the two of us girls, you know I love you more. It took me by surprise, I must say. When I found out yesterday, don't you know that I heard it through the grapevine? Not much longer.
Przebrałam się w coś cieplejszego i wychodzimy, gdyż tak jak widzicie jest już wieczór. Chciałabym Wam pokazać Las Vegas, gdy jest ciemno, także idziemy, pokażę Wam słynne fontanny i pożegnamy się na dzisiaj, zakończymy tego vloga Las Vegas nocą, także idziemy.
To be mine. Don't you know that I heard it through the grapevine? And I'm just about, just about, just about to lose my mind. Oh,
Czekamy właśnie na fontanny.
Oh, Susie Q. Oh, Susie Q. Oh, Susie Q. Baby, I love you. Susie Q. I like the way you walk. I like the way you talk.
Jesteśmy właśnie przed e, hotelem Flamingo, który był jednym właśnie tutaj z pierwszych, e, wybudowanym jakoś w latach pięćdziesiątych i był on właśnie inspiracją dla wszystkich innych hoteli i kasyn i to właśnie od niego się wszystko zaczęło i tak powstała cała ulica główna ze wszystkimi hotelami i kasynami. A teraz idziemy dalej. Alex, do you wanna say something to Polish people?
Yes.
Yes?
People in Las Vegas, we really respect and like Polish people.
What do you think of Polish people?
Polish people are very kind and fun, and they drink a lot. They always have good alcohol.
Okay, thank you very much.
Like the way you walk. I like the way you talk. I like the way you walk. I like the way you talk. Susie Q. Oh, Susie Q.
Wróciłam właśnie już do hotelu i jestem taka zmęczona, chociaż jest dopiero w pół do dziesiątej. Ogólnie to nigdy nie miałam za bardzo problemów z różnymi strefami czasowymi, a tym razem złapał mnie taki jetlag. Wczoraj poszłam spać o siódmej i obudziłam się o czwartej trzydzieści <laughs> rano. No także nie jest za dobrze, ale nie narzekam. Na dzisiaj kończę tego vloga. Widzimy się jutro i w następnym vlogu czeka na Was naprawdę coś niesamowitego, tak jak i na mnie, więc zapraszam Was oczywiście do oglądania. Dobranoc, ja chyba kładę się spać, bo <laughs> serio jestem tak zmęczona jak nigdy. Także dobranoc i dziękuję za oglądanie. Pa, pa!